Co jeszcze jest przeciwne naturze Boga i człowieka? Tu króciutkie zdanie Ewagriusza. Przeciwne naturze jest zaś, by Bóg zrodził się z niewiasty. Tutaj Ewagriusz odwołuje się do terminu Theotokos. O Maryi mówi się nie tylko jako o matce człowieka, Jezusa jako człowieka, ale też o matce Boga człowieka. Przeciwne naturze jest, by Bóg zrodził się z niewiasty, a jednak Bóg zrodził się z niewiasty. Jest to wielka tajemnica i wielki cud. Myślę, że możemy się nad tym dzisiaj szczególnie zatrzymać.